No to jeszcze wracając do komentarzy, no to warto skomentować Nagrodę Nobla dla Olgi Tokarczuk, pisarki polskojęzycznej, która została wyróżniona tą nagrodą 3 milionów dolarów bodajże ma otrzymać.
Mhm.
No i to mamy do czynienia z taką kolejną nagrodą polityczną, można powiedzieć, bo
Nie można powiedzieć, tylko to, Grzegorz, jest tak właśnie trzeba powiedzieć.
Olga Tokarczuk jest feministką, jest działaczką zieloną i jednocześnie czerwoną i jeszcze w dodatku jest bardzo antypolsko nastawiona, co widać w szczególności w książce Księgi Jakubowe.
Mhm.
To jest takie jej sztandarowe dzieło, które opisuje Polskę XVIII wieku, czyli w dobie upadku, i gdzie są przedstawione właśnie, jest przedstawiona postać żydowskiego pseudomesjasza Franka, który przyjął pozornie chrześcijaństwo i w ten sposób wszedł w szeregi szlachty polskiej i jego wyznawcy otrzymali, no bo według statutów litewskich Żyd przechodzący na katolicyzm stawał się szlachcicem.
Mhm. Mhm.
No i właśnie Frank wykorzystał ten motyw i ze swoimi wyznawcami wszedł.
Niesamowite. No.
No, część później została zdemaskowana, sam Frank został przez władze polskie aresztowany i siedział w więzieniu w Częstochowie. No, on zresztą tam został dopiero uwolniony przez władze, przez Rosjan w 1772, jak zdobyli Częstochowę po strumieniu Konfederacji Barskiej, a to wydarzenia tego przyjęcia chrztu, no to miały miejsce w 1559 roku.
Mhm. Którym? No.
1759, przepraszam za przejęzyczenie się. Zmęczony jestem bardzo, już nie spałem.
Dobra.
No ale o tym to należy zrobić oddzielny film. No tutaj mówimy o Oldze Tokarczuk.
To jest bardzo ciekawa rzecz.
No tam też takim bardzo czarnym charakterem w tej jej powieści jest biskup Kajetan Sołtyk, który jest przedstawiony jako żydożerca i w ogóle osobnik niespełna rozumu.
Mhm.
A to był człowiek, który został wywieziony jako jeden z senatorów przez Rosjan właśnie do Kaługi został zesłany.
Mhm.
Znaczy to jeszcze przed wybuchem Konfederacji Barskiej to stało się pretekstem do właśnie wybuchu tego pierwszego powstania narodowego. A może nie pierwszego, bo pierwsze właściwie powstanie narodowe to było powstanie w czasie potopu szwedzkiego, drugiego powstania narodowego.
Potopu. Tak.
A nawet trzeciego, no bo jeszcze przecież w czasie można mówić, że i te walki w Konfederacji Dzikowskiej, no to też miało taki charakter to w dobie panowania Augusta II Mocnego.
Mhm.
No ale wracając do Tokarczuk, no właśnie ona tam tych Polaków przedstawia w bardzo złym świetle.
Mhm.
No i takie osoby są właśnie promowane w dzisiejszym świecie. No, kultura bardzo nisko upada, bo publicystyka taka lewicowa.
Głównie nagradzana jest publicystyka lewicowa. Bo ja pamiętam, że też Noblem został nagrodzony jakiś komunista, pisarz portugalski, bo to chyba później jakiś chyba jeszcze Hiszpan.
Dario Fo. A, to inny jeszcze. Nie, Dario Fo to Włoch, to też komunista, ale wcześniej faszysta.
A, przepraszam. No. Ale tam też było i dużo chyba z Ameryki Południowej, też podobnej obediencji. W każdym razie już ten Nobel jest lewoskrętny.
No tak, Iranka, to jest Mikołaj Davila, Gomez Davila, taki aforyzm nawet ukuł, że są jeszcze ludzie, którzy nie wstydzą się otrzymania Nagrody Nobla.
Mhm. Gomez Davila.
No i coś w tym jest, w tym aforyzmie.
<laughs> Tak.
No to ten Nobel to jest taki, jest w tej chwili, można powiedzieć, jak kiedyś była leninowska nagroda przyznawana przez Akademię Literatury Związku Radzieckiego, wcześniej stalinowska, prawda, później leninowska.
Dobrze, dobre porównanie. Mhm.
No tam też byli, tylko że trzeba przyznać, że ci sowieccy, niektórzy mieli talent, no taki Szołochow, no to miał.
Mieli talent. Tak, tak.
Nie da się ukryć.
Mhm.
No a natomiast teraz no to wszystko idzie na psy, architektura idzie na psy, spada na psy, sztuka spada na psy, poezja spada na psy, literatura spada na psy, no jedynie te nauki ścisłe, jedynie no to tutaj do tych dziedzin nie ma, ale humanizm leży, no bo to jest, mówię, celowo robione, żeby dogłupić, tak, dogłupić do odpowiedniego poziomu i wykorzystać.
Ale humanizm leży. Filozofia, humanizm. Czyli sfera ducha.
No i właśnie ta nagroda dla Olgi Tokarczuk się w to wpisuje. Nie będę się tutaj wymądrzał, bo nie jestem znawcą, jeżeli chodzi o literaturę, a już w szczególności o literaturę tej pani, więc na tym chyba skończę.
Ale Grzegorz, nie sądzisz, że pani Tokarczuk to jest taki drugi Gross w wykonaniu żeńskim?
No nie, to jest Gross tylko w spódnicy. To jest Gross w spódnicy zbeletryzowany, no bo Gross udaje, jest bajkopisarzem oczywiście, ale udaje wybitnego historyka i tak jest postrzegany przez swoich sponsorów i ogłupiałych, część ogłupiałej publiczności.
Mhm.
A pani Tokarczuk udaje literatkę. Ona w ogóle jest z zawodu psychologiem, jak wyczytałem, i praktykowała jako terapeuta.
Aha.
Więc, a to jest częsta taka zbieżność wśród lewaków, bo na przykład większość tych przywódców Czerwonych Brygad to też byli psychologowie, którzy praktykowali właśnie z różnymi pacjentami, a nawet jeden z nich, ja pamiętam jak się nazywał, to stworzył taką organizację terrorystyczną na bazie złożoną głównie z pacjentów swojego szpitala.
Tak. Mhm.
Oho.
Także tutaj jest taka pewna zbieżność.
Ciekawe.
No i tam w tej jej literaturze, mówię teraz o Tokarczuk, to jest dużo właśnie takiego psychodelizmu, ale to mówię, na ten temat niech się mądrzejsi wypowiedzą, a na pewno się wypowiedzą i powstanie na pewno szereg krytycznych opracowań. A jeszcze kończąc, no tutaj bardzo ubolewania godne jest to, że minister Gliński no, zapowiedział, że będą te dzieła tej Tokarczuk wydawane, a w ogóle wcześniej, jak się okazało, jej dzieła zostały za pieniądze Ministerstwa Kultury przetłumaczone na wiele języków, czyli tutaj zrobiono jakby ułatwienie, no i to jest skandaliczne.
Mhm. Ojej. Czyli Ministerstwo Kultury Polskiej jest taką jaczejką komunistyczną.
No i już pomijam już ten fakt, że zapowiedziano, że jej nie ściągną podatku z tej Nagrody Nobla, także będzie miała.
Nie ściągnął jej.
Tak, nie.
Oho.
Także, że Polska nawet finanse polskie nic z tego nie będą miały, tylko sam kłopot. No
Które z Polaków by zdarło skórę żywcem.
jedna pociecha taka dla PiS-u jest, że pani Tokarczuk dostała tą Nagrodę Nobla już kiedy cisza wyborcza właściwie zapadła i nie zdążyła nic tam napluć na PiS i na Polskę, bo pewnie zrobi to teraz, ale to już po wyborach.
Aha. Mhm.
No i to na pewno będzie ona jeszcze długo na różne sposoby przeciwko Polsce, przeciwko prawicy, przeciwko Kościołowi eksploatowana.
Mhm. I tak na koniec, Grzegorz, powiem w ten sposób. Porównując panią Tokarczuk i Reymonta
Uboga.
Sienkiewicza, o mój Boże, tylko można <laughs> powiedzieć.
No, ale nawet Miłosza,
Miłosza, tak.
a nawet tą stalinistkę Szymborską, która no, to ona tam niektóre wiersze, można powiedzieć, wejdą do obiegu.
Szymborską. Mhm.
Nic dwukrotnie się nie zdarza, no to już tak weszło do obiegu, czyli coś, jakiś tam wkład jest niewielki, no bo ona takie wierszyki właściwie pisała. No ale to też była nagroda, można powiedzieć, Miłosza i to były nagrody polityczne.
Mhm.
Miłosz dostał nagrodę w 80 roku na fali, powiedzmy, zainteresowania Polską. To było po strajkach sierpniowych, a Szymborska, no to też, ale przez to nie dostał kto inny nagrody, a mianowicie Zbigniew Herbert, który o wiele bardziej zasługował na wyróżnienie, czy nawet ksiądz Twardowski, również dobry,
Wspaniały, wspaniały poeta. Mhm. I jeszcze można powiedzieć, człowiek z wielkim charakterem. Z charakterem wielkim, który
właśnie, ale on nie dostał, chociaż jego wiersze są dobre. No nie, oczywiście nie wytrzymują z tymi XIX-wiecznymi, no ale na tle współczesnej nędzy są bardzo dobre.
wiersze, które przez jakiś czas pisał do szuflady, gdzie nie zhańbił się współpracą z Komunistycznym Związkiem Literatów Polskich, kiedy mógł opływać we wszelkie dostatki.
No miał charakter. No ale to podobnie też, jeżeli chodzi o poezję księdza Twardowskiego, też świętej pamięci, który też, można powiedzieć, miał wielki talent poetycki. Jego te wiersze takie, zwłaszcza te tak zwane franciszkańskie, zresztą w ogóle taki styl franciszkański, tak się nazywa to, on reprezentował, no to te też godne są wyróżnienia, a dostają właśnie lewacy, czasami w dodatku bez talentu zupełnie.
Czyli Grzegorz, obserwujemy stałą deprecjację kultury i sztuki, która staje się już narzędziem ogłupienia mas i staje się wręcz brzydotą, szkaradziejstwem.
No ale jedna jest wieść dobra, mianowicie sąd podobno uniewinnił znanego rzeźbiarza polskiego Bartłomieja Kurzeję od zarzutu antysemityzmu za spalenia, następnie utopienie 21 marca tam któregoś roku ubiegłego tak zwanej brzyduli, którą brzyduli.
Aha. Brzyd, znaczy Żyd by Żyduli.
No i to cieszy, to cieszy.
To cieszy, cieszy.
Dziękuję bardzo.
No dziękujemy. Do widzenia.